No nie,
Już, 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 dosyć.
O, o,
Dobra mapa na start. Dobra.
Jest dobrze.
Ale guys, nie krzyczmy za bardzo.
W grze.
Łapiemy Pokemony, widzowie.
Mówimy w grze czy tutaj?
Dobra, może uznajmy tak, kto się spierdoli tutaj na gierce jest
Z- Zamykam mordę.
Panem P, panem P.
Staj, staj na środku.
Panem P?
Panem P.
Ja bez pana P.
Pan Dziobak.
Jezus, kurwa mać.
Jak się bierze?
Uwaga, uwaga.
O Jezu!
Dobra, na
Spadłeś?
To odpadł.
Ja.
Ej, jest na mnie zagrowany!
Nie, nie, na mnie, na mnie, na mnie jest!
Dobra, wyciście Fluesa. Wyciście Fluesa.
Ja żyję!
Dobra, padł, padł, padł.
Dobra.
Puściłem palca.
Wkładałem palu, wkładałem palucha do dupy. Do dupy.
Ale czemu mnie wyciszyliście?
Naprawdę go wyciszyliście?
Nikt cię nie wyciszył.
Tak,
No
Kocham. Kocham tą osobę, kocham tą osobę.
Hej!
To byłem ja.
Ej,
Ja go A ja go nie wyciszyłem serwerowo,
Nie byłeś ty!
ja.
tylko samemu.
Co to jest za gra? Co się tu dzieje?
Hacking.
Hacking.
Człowieku.
Mogę mieć czapkę? Nie, nie mam czapki.
Mam czapę,
Hej. Hej, Fruzes.
Zostaw mnie!
Dlaczego Flues przebiegł obok mnie? O kurwa.
O, mam dwa H P.
Jesteś głupi.
No zdobyć.
Jesteś głupi, nie umiesz
Ty, czapka.
Jezus Maria.
O, zabiłem się.
Ej, no kurwa jebana
Weź się zabij z tą czapką, nikt nie będzie jej miał.
śmieciu. No zabrał nam!
Gdzie jest z punktacją?
Puszczę palca w dupę.
Ile osób przechodzi?
Znalazłem zajebiste miejsce.
Ile... Dlaczego Kumiko się za... Dlaczego Kumiko się zalicza? Mimo że ma zero punktów.
Nie wiem, jak się zaliczam, mam sto pięćdziesiąt.
Ja się nie zaliczam, mam siedemnaście.
Nie zaliczam, bo już przegrałem, bo się zabiłem z...
Zajebcie, Olko... Zajebcie Olkowi tą koronę, kurwa, do cholery.
Chodź tu, bluza.
Staram się, uciekam przed nim. Ratunku, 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 ratunku.
Kamil, ja się z wysokości zabiłem.
No, dostałeś kurwa hita.
Ale Kamil
On mnie goni. No nie.
Nie.
Ale jesteś klepasa na dupasa.
Daj mi wygrać.
Nie ma.
No daj mi proszę!
No ty śmieciu, Olek, ty się i tak dostaniesz. Daj mi się dostać.
Nie dostanę się!
Easy.
Śmieciu.
Ale ty chamem jesteś, bluza!
Ile wy mieliście punktów?
Zero.
sześćdziesiąt pięć.
Kurwa, dwieście dziewiętnaście punktów mi nie wystarczyło.
Tylko dwie osoby przychodziły. Tylko dwie osoby przychodziły.
Aha.
Weźcie się zabijcie wszyscy.
Nie ma.
Się, kurwa,
Bluza, ale czemu mi nie dałeś?
Ale czop na głowie.
Wygląda jak wodogłowie, jak wodogłowie.
Ale czop na głowie. Jo dupia.
Jak wodogłowie wygląda.
Weź mi zróbmy gadanie przez grę, proszę.
Nie, przestań Kampley, nie odzywaj się.
Zostaw mnie.
Koniec pomysłu na dzisiaj od ciebie.
Kamil, od tyłu go bierz, od tyłu go bierz.
Nie.
Ja tu myślę.
Jak się rozdzielili?
Tak. Dlaczego jesteś taki przyjebany?
Pierdalaj.
Ojej.
Głowie
Tak, wytłumacz mi proszę, skąd twoje przyjebanie?
Czemu tak?
Dlaczego jesteś takim chujem?
Dobra, nie, nie ma co walczyć.
Jeden.
Coś na pewno zginie.
Nie no, Blues wygra z nim. Blues, uważaj!
Bluza prawie
Zrobiłem swojego Pokemona.
Bluza prawie dostał.
Bluza nie
Bluza robi ryski gaming.
Bluza gra w Tetrisa.
Bluza przejść na niższe platformy, na niższe platformy przejść.
A!
Nie!
Nie zginąłeś.
Jak on przeżył.
Rozwal łeb. Zjeść go. On się dzieje teraz.
No.
Wala.
O! Nie!
Dobrze.
To było.
Dobrze!
Kark
To już było powalone.
G G, G, kurka.
O mój Boże.
Dobrze.
No i, no i na ile wam?
No jest.
No i No i łatwo.
No ile?
Co ty masz na głowie?
Siedem krabuksów.
Na głowie.
Ej, to jest kurwa powstak.
Zamknij pizdę.
Sorry.
Olek.
No tak wyglądasz z tą fryzurką.
Chcę opening.
Okej.
Jak zje.
Bluza sandały dostał jak ojciec.
Kurwa, wyruchać się czy nie? Ej,
Ale, ale topa znalazłem.
E, weź ktoś kliknij, dobra.
nine eleven!
Na takiej małej mapce? Na takiej małej mapce?
Tak.
Nie, będzie więcej.
Nie masz jakiś problem?
To nie jest ta większa?
Kamil, Widzisz to?
Kulturka, kulturka. Nie, to jest mała, to jest bardzo mała mapa.
O Boże, co?
Boże!
Dobra, nie bijemy się, nie bijemy się.
Nie, szacunek, pełna kulturka.
Nie.
Zróbmy, zróbmy to mądrze,
Nie, tylko Fluzesa, tylko
Uwaga, nie, stop. Pełna kulturka, nikogo nie bijemy, nikogo nie bijemy.
Nie,
Nikogo, nikogo.
Okej.
Okej.
Czekam aż skipnie się to.
Ja trzymam, ja trzymam, ja trzymam.
Nie, nie, Camplay.
Ja też trzymam.
Ej, to ja.
E, trzymam.
Dostałem.
Trzymam, trzymam.
Trzymam
Trzymam.
Chłopaki, pokażcie swoje jaja.
Jak to się kłóca?
Ej, słuchajcie, ten, ten na dole, ten na dole pod drewnem pokazał mi, mister R B pokazał mi pośrodkowy palec. Tak sem...
Belu. Jesteś niemiły.
To nie jest R B, tylko R
Ej, nie rzucaj, ty idioto jebany! Kurwa, stak rzucił, stak rzucił!
O, zabijamy staka, zabijamy staka.
Jestem tutaj, idioto!
Piłę, uciekaj tam.
Dopierdalamy go.
Dalej, cwelu walony.
Bo to są
Wojna wieży! Wojna wieży!
A ty jesteś brzydko, ja pierdolę.
Wojna wieży!
Oczywiście, ej, nie patrz na mnie, kurwa!
Wojna wieży!
O, dostałem!
O, dostałem, ja pierdolę!
Ej, kto jest misterem osiem?
Dobra, napierdalamy go! Go! Jezu, Adel, bierz tę kulę do ręki!
Gramy.
Ej, nie rzucajcie we mnie, wy idioci!
Wojna wiesz!
Ach ty kurwa!
A to chmiel jest!
Wojna... O, dostałem! Dostałem!
Dostałem!
O, Wojna wiesz!
Zaraz umrze.
Kto zdechł?
O, ja umrę, ja umrę, nie, nie, nie!
Umarł!
Ja umrę, ja umrę, ja umrę!
Umarł!
Wojna wiesz!
Mam playa dobić!
Nie, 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 nie! Nie, nie, zostaw mnie!
Wojna wiesz! Ej, wojna wiesz!
Mister R. Kto to jest mister R?
Ja chmielu!
Rozjebę was teraz.
Hej, Jest.
Okej. No.
Kamil, będziesz miał super nagrywkę, wszyscy drą mordę.
No ale nie bez...
Wiem!
To by się spodziewał, że umrzesz.
Chmiel zginął, ja, jak mi, jak mi przykro.
Według mnie trzeba używać
Ale kurwa,
Chmiel zginął.
mikrofonów w grze.
No,
Chmiel, możesz mi zacytować swój legendarny tekst?
Kurwa, nie mówił.
To chcesz ode mnie?
Co za śmieć!
O Jezus Maria, co
Nienawidzę was.
Dobra, ogólnie mamy problem.
O, odbiłem się od swojej głowy.
Kto
Znaczy ja mam problem.
Kurwa!
Jaki masz problem? Jaki masz problem, przyjacielu? Ja go rozwiążę.
Egzystencjonalny.
Egzystencjonalny.
Kto zginął? Kto zginął?
Jaki masz problem, ja go rozwiążę? No ogólnie mi się nie rozwiązał.
Olek biegnij.
Kamil, ja się nie napierdalałem.
Nie, ja, ja tylko nie mogę
No ogólnie dziewczyna mnie rzuciła. Em, Słuchaj, ja jestem wolny.
No nie
No, Kamil!
Nie mogę przejść!
Nie wejdziesz tu, nie wejdziesz tu, kurwa.
Kurwa.
Kattenberg, wchodź, Kattenberg, wchodź.
Dzięki.
Lecimy!
Tutaj masz z parkurem.
Łatwo, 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 łatwo.
<laughs> Wypierdalaj stąd.
Mówisz łatwo, a byłeś ostatnim plemniorem ojca.
Masz upośledzenie z parkurem.
Mówisz, Kumik?
Idę tędy, chuj.
Co ty mówisz, Kumik?
Nie bij mnie, człowieku.
Kiumik jest upośledzony.
No nie!
E, Elo,
No i
Zabiję
Dawaj, bij się z nim.
Cześć, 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 mam pomysł, mam pomysł.
Jest.
Zwracam.
Cześć, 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 cześć.
No nie!
Saul Goodman wpadł.
Jest, jest, jest! Jest! Jest!
Jak Olka wystrzeliło, nie?
Jak ona przebiegła?
Kto to jest? Kto to jest? Kto to jest?
Zabiję się!
Dałam radę, przebiegłam.
Kto to jest?
Olek.
Zabiję się!
To jest Pit? Pit! Wypychamy go! Wypychamy go! Wypychamy go!
Zostaw mnie śmieciu.
Ej, wiecie, że
Jest! Jest wreszcie!
No jak to działa, kurwa?
Gameplayowi się udało.
Jest na samym
Brzydka jesteś.
A teraz teraz umrze, teraz umrze.
Co robi?
Nie patrzcie Nie patrzcie na mnie, kurwa.
Gameplay szybko, szybko.
No bez sensu.
Lecicie stąd.
Nie dajmy im, nie dajmy im, blokujemy ich, blokujemy ich.
Wiecie, że jak lecicie stąd, to- Dostaniecie automatycznego wina.
Stąd. Dobra, żartowałem.
Przestań. Dawaj, dawaj, Kamil, blokujemy go!
Blokujemy go, blokujemy
Kobieto stąd.
damy
Blokujemy go! Damy mu.
Dajcie mi przejść.
Dawaj go, dawaj go.
Dawaj!
Pa jakiego slajda zajebie.
Jednak nie.
Czekajcie, patrzymy do tego, patrzymy, patrzymy.
Kurwa!
Żyję! Żyję.
siedemnaście sekund, siedemnaście sekund.
Szybko, Kamil, szybko.
trzynaście, radę.
Szybko, szybko.
Dawaj! To już cztery po prostu biegnij, biegnij, biegnij,
Spójrz tam, ej. Ale ty No wypierdalaj mi stąd, kobieto!
Nie, nie, koniec. Ale
Było dobrze.
Bijesz, co bijesz?
emocje na stadionie.
Było dobrze.
Faku przeszedł?
O,
O,
Ja nie przyszedłem.
A, okej.
Chcę być... Chociaż nie chcę być.
Jak to na nie wydziałaś? Ta mapa jest bez sensu.
No, chowany. To jest tragiczna.
Nie no, ona jest fajna.
Kim jest Kattenberg? To jest... Ta, to jest...
Jestem twoim ojcem, wróciłem po latach.
Jestem twoim ojcem.
No, nie mogę się ruszyć.
Nie mogę się ruszyć.
S, S.
Musisz czekać, musisz czekać. Jak coś.
Jeden
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Zajeb go, zajeb go.
On już mnie goni, on już mnie goni, on już mnie
Masz dobrze! Dobrze!
No nie! On, on umarł!
No pierdolę.
O! O! O!
Zabij go!
Ja pierdolę, ja pierdolę! Ja pierdolę, ja pierdolę, kobieto, zostaw mnie!
Zabij go!
Zostaw mnie! Zostaw... O! O!
Biegnij!
Szybko! Szybko! Biegnij!
Nie, nie złapię nikogo.
Kamil, biegnij!
Kamila!
Ja pierdolę!
Nie wiem, gdzie jest Kamil.
Chora... Chora...
Chora szmata. Ja
O!
Powiedzieć. Chciał to, chciał to powiedzieć.
Nie!
Co ty o co chodzi?
Nie, daj się
E,
Dobrze!
Ej, mnie nikt nie zaatakował, miałem dwadzieścia pięć H P pod koniec, bo spadałem z góry, jak ona mnie goniła.
O, nie.
Jeden.
Na finale ten finał to jest beznadziejny finał.
Rozkurwię ci łeb. No nie, no to jakiś chory żart.
Dobry jest.
Jakiś chory żart.
To tylko
Dobra, dawaj,
jak zmis, jak zmisujesz.
go.
Uuu!
Zmisował dwa razy, trzy razy.
Pit musiał cztery razy rzucić, przegrał.
Fanta.
No, Kamil, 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 jak się czujesz?
Nie- nie umiem tymi
Jak się czujesz? Wygrałeś na własnym odcinku.
Ja nie wierzę w to, że ja tak bardzo nie mogłem trafić.
Przecież przegrałeś, przegrałeś tą rundę, co ty na to?
Kamil, co zrobić?
Też.
Jak się, jak się czujesz? Jak się czujesz?
Możesz spłacić w końcu te alimenty.
Saul Goodman to ja, śliski władca jaj.
Ja nie wiem.
Nie masz
Przestań, przestań.
Dziewięć osób, dziewięć osób, dziewięć osób. No wypierda...
Co ja dostałem?
Jezu, to kobieta mnie bije, ja pierdolę.
Jej.
Bij kobietę.
Wypierdalaj.
Kliknijcie to.
Ej, kogo podrzucić, kogo podrzucić? Szybko, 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 szybko!
Jest,
Skakuj!
Nie!
Dawaj!
Zmień kurwa nick.
Staku.
No nie, wypchałeś mnie!
Nie ma, nie ma tego żartu.
Co ty chcesz ode mnie, futrzaku?
Patrz na satelity, masz to uwiecznione.
O kurwa, patyk.
Camplay, słyszałem, że podobno jesteś singlem.
Taki styk.
Wow.
Wiesz, że wygrałem zakład?
Tak, Dla,
Czym jest patyk?
Blues, cześć blues.
dla ciebie tak.
<laughs> Dobrze.
Blues, na, na górze blues.
Zobaczyłem, zobaczyłem kobietę.
Zostaw mnie.
Sorry, Pete, ale taka...
Okej, okej, okej. okej.
Taka jest polityka firmy.
Ty kurwa szmato.
Saul Goodman, ale jesteś przystojny, ja pierdolę.
Ej, Kamil! Kamil! Kamil.
O ja pierdolę.
Grę mi wywaliło.
Kurwa, ja to Ja muszę coś zrobić.
Grę mi wywaliło.
To nie była duża szkoda.
O! Co się stało? Co się stało? Dlaczego to się stało?
No, kurwa, który?
Dlaczego to się stało?
Ej, ale wiesz, co z Kamil się stało właśnie?
Dobrze,
Jezu.
Kamil zrzuciłem.
dobrze, siedzimy tu.
Ej, mam taki pomysł. Następnym razem wszyscy fokusujemy się na Fruzes, bo mnie wkurwia ten śmieć.
No, zrobiłem.
No, Fruzes się chowa na tej Na, na niebieskim
Zrobiłem!
Ta, na niebieskim, ta, dosłownie, dosłownie, dosłownie.
kamieniu się chowa Fruzes.
Weźcie go, fokusujcie się na nim. On nie jest potrzebny.
Dobra.
Kumi, ja cię kocham prywatnie, wiesz?
Ty kurwa, chodź tu. Wypierdalaj.
Potem przylatuje smok i gra z twoją mamą w karty.
Człowieku w ogóle. Ja pierdolę.
Kim jest? A,
Piotrek.
O Boże.
Ty kurwa.
Ratunku!
Bardzo dobrze, wpadnij do wody.
Kobieta.
Czemu mi tak się życzysz?
Słyszę jego kroki za sobą.
Ze względu na twoją płeć.
Blues, co ty masz na głowie, Blues? Ty masz, in, ty masz incydent muchy na głowie, chłopie.
A nie! Jo
No, ona fejda na łbie.
Ej, Kamil, Kamil, tytuł odcinka, co ty masz na głowie, Blues?
Jezu, przeżyłem.
Przeżyłem.
Kattenberg mnie goni całą grę.
Postaraj się bardzo.
Jest gówno śmieciu.
O nie!
Ja generalnie robię cosplay muchy, co chcesz ode mnie?
Zabiłem cię tak.
Guz na głowie.
Dobra, czekajcie.
Co ty masz na głowie?
Chodźcie, nakurwiamy bluesa, wszyscy bluesy nakurwiamy.
Za Shreka.
Pierdolajcie go.
Blues wyglądasz, jakbyś z opieki spierdolił.
O nie! Jaki skąd?
Gdzie on jest?
Żyję! Żyję! Żyję!
Kto by się, kto by się spodziewał, że, że Fruzes będzie darł się jak dziewczynka?
No.
Kto by, kto by się spodziewał?
Jak
Kto by się spodziewał?
Rodzice?
Gdzie bluza?
Gdzie, gdzie jest Kattenberg?
Gdzie jest blues? Gdzie blues?
Nie żyje.
Nie żyje.
Bluza nie żyje.
Dobrze.
Kogo bijemy?
O, o nie, o nie, o nie, o bardzo nie.
Cholera.
Bicie, bicie Fruzesa, bicie Fruzesa.
Bardzo nie. Chłopaki, pomóżcie mi! Chłopaki! Chłopaki! Pomocy! O, dziękuję, Olo.
Spokojnie, ja jestem razem z tobą.
Ale kocham cię.
Fruzesa bicie, bicie Fruzesa.
Dawaj,
Nie, nie, nie! Kurwa mać!
Mamy jak żyć, mamy jak żyć. Dobrze.
Dwie sekundy przed końcem.
Nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie,
Masz farta, że, masz farta, że cię odepchnąłem.
Ale się...
Kamil.
Pierdolałem Menela.
Wierzę w to, że tam spadłeś.
A.
Widziałeś dwie sekundy przed końcem.
Ja byłem z tobą cały czas.
Dobra, y,
Dawajcie na jedną rundę uż- używamy mikrofonu.
Za... Niszczymy tych. Czekaj.
y,
Różowych jebać.
y, czerwonych jebać.
Zielonych, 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 zielonych.
Różowych,
Zielonych.
A ja ci dam zielonych.
Zielonych, zielonych, nawalimy zielonych.
zielonych, zielonych,
Zielonych, zielonych, zielonych, zielonych.
Kto, kto jest zielony? Kto jest zielony?
Jest Kumi, Kumi jest zielony, Fruzes.
Bierz, róbcie Niebieskie róbcie, niebieskie róbcie.
Dobra, zielonych, zielonych, zielonych. Zielonych, zielonych, zielonych.
Napierdalajcie zielonych, napierdalajcie zielonych.
Tak, trzeba, trzeba oczyścić zło dobrem.
Słuchaj, Kumi, no jakby oni cię, oni cię lubią, co nie? To jakby chodzi tylko o Fruzesa.
Widzicie, że Fruzes kurwa używa więcej mózgu niż wy, tak patrzy?
Nie wiem, kto jest czerwony, jest
To jest ta twoja druga maska, Fruzes, no?
Czekaj.
Wal się, Kattenberg.
Romek. Za dużo.
No patrz!
Fruzes, możesz kurwa wypierdalać?
Fruzes ich rozwalił! No mówię, Fruzes...
Jebie się.
Essa. Essa.
Debile.
A ty jesteś kurwa szmatą, Fruzes.
Debile.
Nie, wszyscy coś głosowali na zielonych, popełnicie samobójstwo.
Ja byłem
No.
Mam nadzieję, że naprawdę nikt nie kocha.
Ej, Kibiko, wiesz dlaczego? Po prostu chodziłem cały czas za Camplayem.
Nie
Dobrze.
On jest
A Twoje zdanie nie pytałem cię.
mogę mieć. E, mogę mieć...
Mam nadzieję, że nie zaznasz miłości, Fruzes.
Byłoby miło.
Nigdy.
Nigdy nie zaznałem.
On już nie zaznał nigdy miłości.
Ale to nigdy nie zazna.
Nie! Prawie mnie zrzuciłeś, Paku.
O, ale mnie to obchodzi.
Paku pod jeepa właśnie! Paku pod jeepa!
Pod cipa! Pod cipa!
Jak Jesse Pinkman, jak Jesse Pinkman, dawaj.
Nie! Okej.
No, Fruzes ma, zabierzcie mu to.
Dobrze wam idzie, oby tak dalej.
Naprawdę pan Włodzimierz Biały nie umie się bawić chowanego, dlatego zdradził miejscówkę Jesse Pinkmana.
Dobrze, Kimiko, dobrze.
No i dobrze mu tak.
Dobrze, dobrze ci tak szmato.
Let's go.
Idiota.
O Jezus.
Dobrze. Prawie wyleciał.
Ale Kimiko was też robi na mózg.
Kimiko się po prostu patrzy, <laughs> ale mróweczki.
Ja nie mam czapki.
No, nawet mi do siura nie dosięgają.
Mogę?
Ej.
Fiuta mi nie dosięgają.
O, zginąłem, świetnie.
Kimiko wygrał!
Kimiko!
Kimiko zabij się szybko, Kimiko zabij się szybko, żeby było szybciej.
No, bez kitu.
Nie zdążę.
Nie zdążył.
O, Kumiko to ja.
Boże, on ma czapkę Fruzesa.
A, a, a.
Kumiko to ja, gejuch na sto dwa.
Ja powiedziałem drugie słowo, mam to gdzieś.
Ajajajajaj.
A nie było to lights out.
Chodzenie do góry.
Kogoś wybijam, kogoś wybijam. To, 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 to. Chodźcie.
Jeszcze jedna osoba. Jest!
Nie, ciebie nie.
Posłuchałaś się.
E, fuj. Odejdź ode mnie, Boże.
Stąd fiucie głupi.
Jezu, Karl, nie dosięga.
Drugi róg, drugi róg, drugi róg, panowie, drugi róg, drugi róg.
Podbijam.
Nienawidzę cię. Nienawidzę cię.
No ale...
O, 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 dawaj, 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 dawaj.
O, tutaj, tutaj.
O kurwa, jeszcze raz, jeszcze a, a, a.
Dobra.
Fruzes pierwszy, Fruzes pierwszy.
Nie, czekajcie, czekajcie.
Kto ma pierwszy numer?
Ja mogę, ja mogę pierwszy.
E, kto jest założyciel? Olek jest założycielem. Olek, wymyślasz liczbę od zera do stu, reszta pisze na czacie.
No, dobra, Jazda.
Jak mam wymyślić liczbę?
Lecimy.
Gdzieś czat, dobra, mam.
Dobra, jazda. Michał ma dziś urodziny, będzie trzepał pół godziny.
Dobra, no to ile, ile, ile wymyśliłeś?
Dobra, ja dałem, y, ja sobie wymyśliłem, oj tutaj jest walka, będzie trzeba jeszcze raz, bo dałem dziewięćdziesiąt dziewięć, a Chmiel i Pit
Wpisuj, wpisuj
Dobra, no to oni idą pierwsi, idą pierwsi.
mają zbliżone.
Lubię cię.
Nie, to niech idą pierwsi.
Nie, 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 dobra, No to
Lecicie pierwsi.
Yy, gramy w papier, kamień, nożyce.
Yy, nie, Chmiel idzie pierwszy, Chmiel
Jak chcesz Kamień, nożyce.
No, no na czacie piszecie w jednym czacie.
Chmiel idzie
Idioto,
okej, dobra.
pierwszy, Chmiel idzie pierwszy.
Zamknij pizdę, Fruzes, się nie odzywaj.
No dobra. Chmiel lecisz.
Idiota pierwszy.
Mnie lecisz.
Klawiatura mi się utknęła.
Wypierdalaj.
O!
Pierwsze prawo.
Pierwszy jest prawy.
Teraz
I teraz
Teraz Piotrek, teraz Piotrek.
E, Lewo teraz będzie.
A, a, a nie, a nie.
Teraz lewo, teraz lewo, teraz lewo. Idź tam, idź tam.
Jest!
O mój Boże, ciało, ciało chmiela.
Sprawdziłem, cofam się.
Teraz Katen-
Dobra, to teraz, teraz Kattenberg, bo on miał osiemdziesiąt dziewięć.
Dobra.
Dobrze.
Dobra, idź Kattenberg, idź Kattenberg.
Czy prawo?
Nie puśćcie Olka, nie puszczajcie Olka, bo Olek będzie trollował.
Prawo, prawo, prawo. Jeszcze teraz prawo, jeszcze...
Lewo.
Dobra. I teraz prawo.
Nie możecie puścić Olka.
Nie. Ja już zrobiłem, już zrobiłem, elo.
Teraz prawo. Dobra, to teraz kto? Kto teraz?
Nie wiem.
Idzie, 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 idzie,
Bluza, idź,
Bluza, ja tu siedzę, dobra.
Ale przestań.
Idź, idź.
Nie spychnij go tylko. Okej.
Okej.
Na mnie nie patrz.
Co zrobił? Co zrobił?
Jebany.
Dawaj, bluza, bluza, jebiemy ich, bluza, jebiemy ich.
Nie puśćcie Olka, nie puśćcie
Pierdol się, Olek! Kto jest głupi, kto jest głupi, kto jest głupi?
Zabiję.
Ja nie wiedziałem,
Jest, jest!
ja nie wiedziałem jak.
Jebiemy Fruzesa, jebiemy Fruzesa, dawajcie. Fruzesa,
Kto się zjebał w bok? Kto się zjebał w bok tam na końcu?
Fruzesa, Fruzesa, Fruzesa.
Pit, pit.
Nie, bo ja nie, ja nie
Fruzes.
Ej,
znałem kolejności, ja pobiegłem na czuja.
Uratowałem was, zabiłem
Dlaczego daję głowy ogień
Dobra, cicho siedź.
Weź ktoś zabij Fruzesa, proszę.
Kamil, ja pobiegłem na, ja pobiegłem na czuja, bo nie wiedziałem, gdzie jest to.
Fokus na Fruzesa, fokus na Fruzesa.
Kulturka, nie, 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 nie spychamy się, nie spychamy się.
Jak to działa? A, okej.
Kulturka, kulturka, kulturka. Wiadomo, kulturka.
Ja mówiłem, Olek nie może iść pierwszy, bo kontroluje.
Kulturka.
Ej, ci co nie żyją, zobaczcie satelity.
Już.
Mam ochotę.
A, to dobre było, Olek.
Ja tutaj muszę skoczyć jak coś.
Poczekaj, ja, ja się nie zepnę, ja tam muszę przejść.
Tutaj ci... Nie, nie, nie! Nie, nie rób mi tego, nie rób mi tego.
Nie wierzę w Olek.
nie.
Ale ty jesteś... Ale ty jesteś
Fruzes, a Fruzes.
Nienawidzę cię, Kandel. Nienawidzę cię.
Wiecie co zrobił Fruzes? Fruzes zobaczył, że się rozwala kamień, to Fruzes postanowił na niego wskoczyć.
Nie. Nie, zapomniałem, że to działa inaczej, no.
Fruzes, to ty już... Fruzes. Fruzes, to ty już zdjąłeś tą maskę, tak?
Ej, Blues, cześć Blues.
Ej.
Nienawidzę cię, Kandel.
Czy to polega?
Przepraszam, Camplay.
Aha.
Poświęciłam ciebie, żeby wygrać.
Żadne przeprosiny mi, mi nie zwrócą życia.
No to mnie nawalał.
Dlaczego na mnie?
Napierdalaj ją! Dobrze! Dobrze!
Blues jak mamę! Jak matkę, jak matkę!
Jak matkę, jak
Poczekaj.
Bez litości, jak matkę.
Dawaj, bierz go, bierz go. Bierz go, bierz go, bierz go.
Jeszcze Kattenberga na
Napierdalaj ją!
Japa! To do mamy było.
Gdzie wy jesteście? A. Chodź tu, kurwo.
Dobrze, Blues!
Ej, szmato.
Życie ucieka.
No nie!
Zostaw mnie.
Użyj siły muchy.
Nie! No nie!
Blues jaki jest głupi.
Czemu ona żyje?
Kandylka, jak go zaorałaś.
Dobra, dobra, czekajcie. W większym złu wolę, żeby mniejsze wygrało. Kandel zajeb go.
Dobrze.
<laughs> Jebany szczerbatek.
Ja pierdolę, sperma
Niego.
Ja pierdolę, co to było? Dawaj, no pierdalaj go! Matka go zaczęła wołać.
Wypierdalaj, kurwo!
No, a.
Debil. A myślałem, że zginie. O Jezu,
Debil, a myślałem, że zginie.
Wypierdalaj, kobieto!
Kandel, czemu masz taki nick?
Kobieta jebnie faceta.
Jaki mam nick?
No ma, no ma kondelka.
Ale to się, to się nie zmienił?
Wąchacz jąder masz.
Jest kandelka, jest kandelka.
Masz wąchacz jąder, dlaczego?
Wypierdalaj stąd.
U mnie jest likwidadi.
Wiesz, jak to ja.
Taki
Co jest?
Dajesz tak, spierdolisz to.
To ja.
Tak, jak umrzesz, to umrzesz.
Okej.
To super.
Nie gadaj.
Kondel, uważaj! Dobrze.
Dobrze.
Gdzie ona kurwa jest? Gdzie ona kurwa jest?
Dobre pytanie.
Tak ty u mnie dostałeś. No drugi raz.
Razy.
On jest jakimś masturbem.
Zabij ją, zabij ją.
Czekaj!
Oj, koniec.
Dobrze, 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 dobrze.
Co?
Ja też, jak ona żyła?
Śmie...
Kobieta.
Byliśmy świadkiem śmierci, która była spóźniona.
Lepiej od
Stalowa płytka w czaszce.
Ja pierdolę.
Aha.